Jeżeli ktoś o mnie oceni, no bo co ktoś powie o mnie, to jest opcja pod tytułem oceni mnie ktoś lub moje zachowanie, a w zasadzie to nawet nie moje zachowanie, bo ludzie biorą wszystko do siebie. I teraz jak bierzesz wszystko do siebie, to problemem jest w tym momencie powiedzenie komuś: hej, ja jestem drogi, no bo przecież to już jest sytuacja, która robi ci kuku. Dwa, podaję wyższą cenę i teraz, o Boże, ja powinienem ją uargumentować, to się pojawia coraz częściej, tak? Czyli ja muszę teraz wyjaśnić, dlaczego ja tyle biorę i w ogóle dlaczego to tyle kosztuje i boję się, że mnie ktoś odrzuci, czyli znowu mamy kwestię oceny, ktoś mi powie nie. Wracając do clou pytania, czyli co jest, co, co jest trudniejsze, podniesienie tego na papierze, czy podniesienie tego mentalnie i utrzymanie? Wracamy do mentalności, czyli do tego schematu pod tytułem muszę wiedzieć, dlaczego ja tą cenę podaję sam przed sobą, ale ja nie muszę tego nikomu udowadniać, nie muszę nikomu pokazywać dodatkowej wartości, nie muszę robić tego wszystkiego, więc mindset blokuje większość tak naprawdę przejść. My jak pracujemy przecież z ludźmi, to widzisz, jak często jest sytuacja pod tytułem podnieś cenę. Nie, nie mogę, boję się. Podnieś, masz to zrobić i zobaczysz, co się wydarzy. Pojawia się sytuacja odrzuceń, czyli wszyscy boimy się, że ktoś nas odrzuci, że coś się wydarzy, a my mówimy, okej, niech cię odrzucą.